Dzisiaj zapytamy działkowców o sposoby walki ze ślimakami, które bywają groźnymi wrogami na naszych działkach. O ślimaki pana może spytam. Jak ze ślimakami?
O, ze ślimakami jest to tragiczna sytuacja. Ze względu na to, że jest to chyba taki grunt podmokły, to tu takie ilości tych ślimaków są nieprawdopodobne, że jakaś tam uprawa ogórków czy czegoś, no to w ogóle jest niemożliwe, żeby to cokolwiek robić.
Kupiłam, przyniosłam, posadziłam, napracowałam się, a ślimak zjadł.
Problem jakiś ze ślimakami państwo tutaj mają?
Oj, <laughs> haha, ślimaki to nasza zmora. My tu wybieramy, zbieramy do woreczków, trujemy.
Ze ślimakami to są okropne. No właśnie tam chyba podsypane jest, bo aksamitka ledwie wychodzi, bo one uwielbiają niektóre kwiaty.
No wszystko teraz łakome są. Łakome. Takie się rozbisurmaniły, że po prostu, no, nie wiem, albo się zmutowały, takie wielkie jeszcze na dodatek, bo to
Przychodzę, kurczę, ktoś nam ukradł sałatę. A był tu sąsiad, który tak bardzo lubiał zaglądać na działki, także od razu go posądziliśmy. Ale ja się tak przyglądam, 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 patrzę. Korzenie są. Korzenie są zakończone na okrągło, nie ścinane. I wtedy sobie uświadomiłem, że tej wielkości główki w ciągu krótkiego czasu, no bo niecały tydzień to była różnica, całkowicie doszczętnie te ślimaki zeżarły i to nas załamało.
Myślę, że nie wiem, jakaś akcja taka ogólnodziałkowa powinna być, żeby to jakieś... Jednak ja nie jestem zwolennikiem jakiegoś takiego traktowania sztucznymi środkami tych działek, no ale w tym przypadku myślę, że jest to niezbędne.
Bo to taki sposób, ja wiem. Jest takie granulki, co się posypuje i one, że tak powiem, zamierają.
taki proszek zielonkawy, malutka paczuszka. I tam, gdzie bardzo, bardzo chcę, żeby mi ślimak nie zjadł, to tam wysypuję.
A z kolei, jeżeli się wysypuje te trutki przeciwko ślimakom, one owszem, bardzo szybko do tego przychodzą, bardzo szybko zdychają, ale przychodzą ptaki i je jedzą. W związku z tym żal jest ptaków, bo ptak tą truciznę też połknie, prawda? W związku z tym ciężko, schylamy się, ale to tak większość sąsiadek tutaj robi. No i do woreczków zbieramy, woreczek zawiązujemy i wyrzucamy.
Któregoś razu zostawiłem tutaj taką kupkę liści, bo już nie miałem co z nimi zrobić. Podchodzę tak późno jesienią do tego, tam coś poruszyłem, patrzę, dwa jeże. Już zrobiły sobie legowisko i śpią. No to jest, delikatnie przykryłem, zostawiłem i uświadomiłem sobie, co oczyściło działki ze ślimaków.
Ślimaki są rzeczywiście dużym problemem na działkach. Jak widać, sposobów na walkę z nimi jest wiele i trudno stwierdzić, który z nich daje najlepsze rezultaty. Dlatego polecamy sprawdzenie na własnym ogródku, które rozwiązanie okaże się najskuteczniejsze.